No i witam Was w części drugiej. Wracamy do naszej tablicy. Mamy tutaj pokazane, tak, przypominam, godziny popołudniowe i godziny ranne. To wymarzymy, bo już nam nie będzie potrzebne. No i wróćmy do naszej prezentacji. Na tym zadaniu skończyliśmy. Czyli teraz uwaga, jest pokazane od godziny 7 rano do godziny 2 po południu minęło 7 godzin, tak? Czyli od 7 do 12 jest 5 godzin, tak? Od 12 do 2 są 2 godziny, razem 7 godzin. No ale na to jeszcze przyjdzie czas. Dobrze, teraz chciałabym, żebyśmy powtórzyli o zegarach. Popatrzcie najpierw na ten zegary. <clears throat> I uwaga, chłopiec, który tutaj jest na obrazku, jest to Filip. Ja może troszeczkę go powiększę. Tak, o, teraz będzie dużo lepiej. To jest Filipek. Filipek zajmuje się zegarami. <clears throat> No i popatrzcie proszę, dziewczynka, która stoi tutaj, nie wiem jak ma na imię, ona mówi, że godzina 12 jest w południe. To prawda. Kiedy wskazówka duża z małą się pokryją, wtedy jest godzina 12. I teraz popatrzcie proszę na zegary. Zegary pokazują godziny przed południem. Pierwszy zegar pokazuje godzinę 10, czyli 10 rano. Drugi zegar godzinę 11. Trzeci zegar, którą godzinę? Oczywiście 9. Umiecie już zegary doskonale. No i czwarty godzinę 8. Z kolei zielone zegary wskazują godziny popołudniowe. Pierwszy zegar, którą godzinę wskazuje, proszę odczytać. Dobrze, godzinę 16. Drugi zegar, godzinę popołudniową 14. Trzeci zegar, godzinę popołudniową 19. I czwarty zegar, godzinę popołudniową 13. Popatrzcie proszę na zadanie drugie. Dzieci mają różne zajęcia. Wskaż numer zegara, na którym krótsza wskazówka pokazuje odpowiednią godzinę. I uwaga. I proszę pracować, pokazywać na monitorze, tylko delikatnie. Ania wychodzi do szkoły o tej godzinie. Na którym zegarze jest pokazana ta godzina? Bardzo dobrze. Ania wraca ze szkoły o godzinie 13. Na którym zegarze pokazana jest ta godzina? Bardzo dobrze, na tym. Ile czasu Ani nie było w szkole, w domu?
No spróbujmy obliczyć. Raz, dwa, trzy. Jak to obliczyć? Można to obliczyć w ten sposób, czyli można obliczyć 13 odjąć 10 równa się 3h. Przypominam, h jest jednostką czasu, czyli od godziny, w której Ania wróciła do domu, odjąć czas, gdzie Ania wyszła. Czyli tu wróciła, a tu wyszła. Dobrze, popatrzmy dalej. Łukasz z kolei idzie na trening o godzinie 16. Na którym zegarze jest godzina 16, proszę? Na tym, bardzo dobrze. O 19 Ola zaczyna oglądać Dobranockę. Na którym zegarze jest godzina 19? Na tym, bardzo dobrze. I Łucja wstaje o 8 rano. Na którym zegarze jest godzina 8? Na tym. Czyli mamy to powtórzone. Idziemy dalej. Trochę się rozszerzyło, ale nie szkodzi. I uwaga, posłuchajcie. Czy wiecie, że godzina to 60 minut? Ja kiedyś popełniłam błąd, bo chciałam coś obliczyć i wyszło mi, że jedna godzina ma 100 minut. A tak naprawdę godzina ma 60 minut. Minuty pokazuje dłuższa wskazówka zegara, tu macie, tak? A krótsza pokazuje, dłuższa wskazuje minuty, a krótsza godzinę. Najszybciej przesuwa się minutnik, którego nie ma. Najbardziej leniwa jest godzina, no a wskazówka trochę szybciej idzie. Teraz popatrzcie, na zegarku jest co 5 minut, czyli 5 minut jest pomiędzy tymi. Czyli weźmy teraz, otwórzmy znowu zeszyt. No i teraz ja to wymażę, dobrze? No i teraz narysujmy sobie znowu koło. Dobrze, koło. Tutaj napiszmy godzinę 12, tutaj trzecią, tutaj szóstą i dziewiątą. I obok piszemy, że jedna godzina To 60. Wypiszecie to na dole, ja po prostu napisałam tutaj, nie bardzo mogę to zrobić. 60 minut. Teraz podzielmy sobie tak, aby w każdej części były po 3. <coughs> I uwaga, tutaj jest 5 minut. Ta kreseczka oznacza minuty. Tutaj też jest 5 minut. Tutaj 5 minut. To bardzo ważne, każdy zróbmy sobie innym odcieniem. Tutaj jest 5 minut. Wiem, że Wam ciężko malować klamry. Nie marudzić, tylko robić. 5 minut. Podzielę sobie jakby na kolorami. Dobrze? Będzie mi prościej Wam tłumaczyć. Wy też możecie zrobić 5 minut. 5 minut. Ważne jest, aby niczego nie pominąć i na końcu zróbmy może fioletowy. <coughs> Przepraszam. Czyli popatrzcie, mamy tutaj podzielone po 5 minut. Czyli jeżeli godzina ma 60 minut, tak, to wskazówka, tutaj jeszcze nie narysowałam, to jak będzie długa wskazówka, to ona będzie wskazywała czas. Dziwnie to wygląda, ale na chwilę wróćmy do prezentacji. Popatrzcie, jeżeli długa wskazówka zielona się przesunie, to minęło 5 minut. Ta wskazówka będzie sobie szła, więc będziemy musieli dodawać po 5 minut. Czyli jeżeli 5 minut po godzinie 6 zapisujemy i zaraz Wam pokażę jak. Czyli wracamy znowu i teraz mamy tak. Nie wiem, jak to zrobić. No będę musiała niestety tutaj pisać, przesunąć troszeczkę. Potrzebuję tu pole, dobrze? Czyli mamy tak. Jeżeli wiemy, że 1H, czyli jedna godzina ma 60 minut, min, To znaczy, że w ciągu doby są 24 godziny, ale obliczenie jest za trudne, więc nie robimy. Teraz proszę sobie znaleźć jakąś rzecz i przedzielić tak jak ja. Podzielić zegar na 4 części. O, w ten sposób. Ja, żeby mi dobrze było, więc przepraszam Was, ale to sobie wymażę, bo to mi tutaj naprawdę nie jest potrzebne. No i teraz dobrze, wyobraźcie sobie, że teraz mamy tutaj podzielone na 4 części. Czyli jakbyśmy sobie z boku, pod spodem narysujcie sobie jeszcze koło. Oj, oj, oj. Dobrze, ja sobie muszę zmienić kolor. Dobrze, czyli narysujmy koło. Podzielmy je na 4 części pod spodem. To wiemy, że to jest całość 60 minut. Czyli jeżeli tu sobie zrobimy tak, wy też rysujcie, to podzieliliśmy znowu na godziny. Taki zegar inny. Zaraz będziemy w trzeciej części. I teraz, zanim skończymy, musimy wiedzieć, że tu mamy 5, liczymy 5, 10, 15, czyli ta część ma 15 minut, ta część ma 15 minut, ta ma 15 minut i ta ma 15 minut. Czyli razem mamy 4 razy po 15, czyli 15 dodać 15 dodać 15 dodać 15. Czyli godzina dzieli się na 4 części. Na 4 części i 15 minut, to piszecie koło tego. To jest kwadrans. K, W, A, D, R, A, N, S. Kwadrans. Czyli na jedną godzinę przypadają 4 kwadranse.
Bardzo ważne, 4 kwadranse. Czyli jeszcze raz, jedna godzina to jest 60 minut, mamy 4 kwadranse. Widzicie, tak jak tutaj narysowałam, każde 15 minut to jest kwadrans, czyli mamy jeden kwadrans, drugi kwadrans, trzeci kwadrans i czwarty kwadrans. 4 kwadranse, czyli jedna godzina to jest 60 minut, 15 minut to jest kwadrans, czyli co możemy powiedzieć? Że jedna godzina równa się 4 kwadranse. Czyli powtarzam jeszcze raz, jedna godzina ma 60 minut, na jedną godzinę przypadają 4 kwadranse, a kwadrans ma 15 minut. I na tym kończymy drugą część. I zapraszam do części